Znowu nie wyrzuciłeś śmieci. Znowu piłeś. Znów wychodzisz z twoimi durnymi koleżankami do tej knajpy? Cały dzień nic nie robisz, tylko siedzisz i oglądasz telewizor. Ile jest warta twoja cierpliwość? Ile jest warte twoje szczęście i twoje życie? Kiedy tak naprawdę powinieneś dać sobie spokój i odejść? Pozwól, że dam ci trochę inne spojrzenie na tą sytuację. Zacznijmy od tego, że każdy z nas ma prawo być kim chce i robić to, co chce. Każdy podejmuje własne decyzje, ma swoje własne upodobania, wizje na to, jak powinno wyglądać jego życie. Jeżeli jesteśmy z kimś w związku i coś w drugiej osobie nam nie odpowiada, to tylko i wyłącznie nasz problem. Nie mamy prawa nikogo zmuszać, by postępował tylko według naszego widzimisia, traktując go w tym wypadku, jakby był naszą własnością i to od nas zależał jego los. Pozostaje nam zaakceptować fakt, że druga połówka postępuje według własnego uznania, nawet jeżeli się z tym nie zgadzamy. Namawianie czy oczekiwanie na zmianę drugiej osoby nie usprawiedliwia fakt, czy zmiana byłaby dla niego dobra, czy nie. Nie da się nikogo zmusić do zrobienia czegoś. No, chyba że grozimy mu wyrzuceniem z pracy, odebraniem życia i tym podobnym. Możemy komuś zasugerować, jak według nas powinien postąpić w danej sytuacji, ale i tak pozostajemy na łasce jego własnej decyzji, którą on i tak musi podjąć sam. Jeżeli nie jesteśmy w stanie tego zaakceptować, musimy sprawdzić, czy chcemy kontynuować ten związek, w zależności od tego, jak istotna jest dla nas dana sytuacja czy dany problem. Jedyną możliwością, by ktoś coś zrobił, to jeżeli sam będzie tego chciał. Jeżeli chcemy pozostać w związku, powinniśmy popracować nad pogodzeniem się z tym, że sytuacja będzie taka, jaka jest i więcej nie wspominać o danym problemie. W innym wypadku spowoduje to jedynie różnego rodzaju sprzeczki i nieporozumienia, co niekorzystnie wpłynie na nasze relacje. Załóżmy, że jedna z moich koleżanek powiedziałaby: no okej, Sebastian, rozumiem dokładnie, o co ci chodzi, ale w takim razie co mam zrobić, jeśli kocham swojego męża, ale nie mogę już znieść jego zachowania? Mam dość problemów i nie wiem, czy powinnam pozostać w tym związku. Nie wiem, jak mam podjąć tą decyzję. Ja w tym wypadku powiedziałbym: słuchaj, jest kilka sposobów na to, by ułatwić ci to zadanie. Możesz zrobić kilka następujących rzeczy. Po pierwsze, możesz wziąć kartkę i długopis, przedzielić kartkę na pół i następnie po jednej stronie napisać w jak największych szczegółach, jak powinien wyglądać twój idealny związek, a po drugiej stronie, jak wygląda aktualnie. Pamiętaj, żeby wypisać zarówno te dobre, jak i złe kwestie, bo jeśli skupisz się tylko na tych złych, nie będziesz w stanie obiektywnie spojrzeć na całą sytuację.
Dodatkowo możesz poprosić jakąś zaufaną osobę, która zazwyczaj dobrze ci doradza, aby również ona spojrzała na to, co napisałaś. Często osoby z zewnątrz są w stanie dostrzec elementy, których my nie widzimy, będąc w związku. Oczywiście ostateczna decyzja i tak należy do ciebie. Po wypisaniu tych dwóch kolumn możesz je do siebie porównać. Jeżeli zgadzają się ze sobą w osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procentach, powinnaś postarać się spojrzeć na wasz związek z bardziej całościowej perspektywy i skupić bardziej swoją uwagę na tym, co jest dobre. Postaraj się zaakceptować wasze różnice w zdaniach i postępowaniach w pewnych sprawach. Na czym się skupiasz, rośnie. Jeżeli zgadzają się w sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procentach, decyzję pomoże Ci spojrzenie na sprawy priorytetowe w Twoim związku. Być może Twój partner wyrzuca śmieci, przynosi Ci prezenty, gotuje, ale na przykład Cię nie szanuje, poniża, bije, zdradza i tak dalej. Zobacz, co jest dla Ciebie ważne w związku i jak to się ma do Waszej obecnej sytuacji. Decyzja powinna być już o wiele łatwiejsza. Jeżeli kolumny zgadzają się w mniej niż pięćdziesięciu procentach, no cóż, sugerowałbym bardziej przechylić się w stronę zrezygnowania z Twojego obecnego związku. Załóżmy, że Twoje kolumny zgadzają się ze sobą w siedemdziesięciu procentach lub wyżej. Co możecie oboje zrobić, żeby poprawić sytuację? Zwyczajnie w świecie porozmawiać o rzeczach, z którymi macie problem i postarać się iść na kompromis. Spotkajcie się w połowie, aby obie strony były w miarę zadowolone. Egoistycznym byłoby podejście, że z nami jest wszystko w porządku i tylko ta druga osoba powinna się zmienić i iść na kompromis. Weź pod uwagę, że realnie nie ma dwóch idealnie pasujących do siebie osób, które zawsze będą się ze sobą zgadzać w każdej kwestii. To właśnie czyni nasze związki bardziej ciekawe, unikatowe i sprawia, że stają się jeszcze lepsze, ponieważ wspólnie idziemy przez życie, pokonując trudności, pogłębiając naszą więź. Pomimo trudności i różnic, nasza miłość zwycięża i trzyma nas razem.